Nazywam się Marcin Osman.
Czekaj, witamy! Zapraszam do kolejnej lekcji. Trzymaj swoje konie.
Poszła!
Marcin Osman, Mirek Burnejko, znowu dla Was, tak, znowu dla nas. Mirek zapytał mnie, czy nagrywamy, mówił, że był kursie, że poszły kursy za miliony, ale tego jeszcze nie zrobiliśmy, a dokumentujemy tylko to, co zrobiliśmy. Znam ludzi, którzy nagrywają kursy o zrobieniu milionów, ale tego nie zrobili jeszcze. My robimy to poprawnie, tak metodologicznie dłużej to trwa.
Tak, czy to się nagrywa?
Tak.
No ja myślę. <laughs> Tak, e, i jak to się stało, że zrobiliśmy partnerstwo, które wyszło, co jako wyszło rozumiem, że obie strony są zadowolone.
Ja mam to odpowiedzieć, moją wersję.
Tak, tak.
Więc... Yy, yy, nie, bo my się przecinaliśmy tak, przynajmniej tak delikatnie w social media, prze, przynajmniej raz.
O, będzie się wygłupiał, no. Muskaliśmy w internecie.
Potem byliśmy na konferencji Gary'ego Vaynerchuka, gdzie ty byłeś gwiazdą, a ja byłem oglądaczem.
Klientem, tak.
Tak, i potem jakoś się nie stykaliśmy ze sobą, aż nagle ja w którymś vlogu zapytałem moją, moją publiczność, e, kto jeszcze powinien wystąpić.
Jak romans to z kim? Osman.
Jak romans to z kim? I, i parę odpowiedzi padło osman kropka p l, u osmana kropka p l. E, I potem się zgadaliśmy, spotkaliśmy się w Lublinie, porozmawialiśmy przez chwilę.
Mm? Ale zobacz, teraz mówisz o takich kwestiach stricte operacyjnych, nie?
Taki w skrócie, źle powiedziałem.
Ale tak, tak, tak mentalnie czemu to wyszło?
God damn it.
Bo ja, ja, miałem, ja mam kilka punktów, czemu uważam, że wyszło i żebyśmy tak...
To powiedz, bo ja nie wiem.
Okej. Zaufanie. Ja ci ufałem, bo działałeś długo w internecie, miałeś zaangażowaną społeczność, która potwierdzała, że tobie warto ufać.
Ale wiesz, jak to jest, bo e, jak masz dwie osoby, które są znane publicznie, chociaż odrobinkę, to jest e, strach, żeby coś e, rozwalić.
Jak będzie wpadka, to okej.
Bo jak wpadka, to bardzo...
Jest coś do stracenia. O, może w ten sposób, nie?
Tak, tak, tak.
E, na przykład na końcu tej współpracy, tej edycji kursu mi się bardzo podobało to, że od razu cię miałem raporty sprzedaży, od razu i od razu cię miałem pieniądze. Że ty poganiałeś mnie o fakturę, a nie odwrotnie.
Ta, to taki najlepszy trik, że w umowie piszemy, że się rozliczamy na koniec miesiąca, a płacimy pieniądze najszybciej jak się da. Taki mały trik.
Ostatnio miałem współpracę z jedną firmą, gdzie ufam im, ale dalej nie mam pieniędzy. Czy nie będzie żadnej windykacji, jest na skraju terminu płatności, ale czemu? Czemu ktoś zwleka do ostatniej sekundy, gdy to była nasza pierwsza transakcja, pierwszy deal wspólny. Więc zobaczyłem też to na tle innego klienta, że u ciebie e, była od razu płatność i to od razu podnosi zaufanie na jeszcze wyższy poziom. Czytałem ostatnio, że jak dwie osoby obce spotykają się, to mają zaufanie pięćdziesiąt procent, taka bateria pięćdziesiąt procent. I albo ładują na większy zakres, albo zużywają to w dół.
To zależy, jak kto robi to badanie, bo nie, bo jest część osób, nie wiem, czy się ty do tego zaliczasz, ale ja tak mam, że ja z natury staram się ufać ludziom, nie?
Amerykańscy naukowcy, więc to musi być prawdziwe. sto procent, nie?
Czasami oczywiście się dostanie, ale lepiej dostać na początku niż na końcu swojej kariery.
Mhm.
Chyba.
No, to ja zachęcam do, znaczy zniechęcam do pracy ze mną na przykład, nie? Stawkami, konkretną komunikacją, więc u nas też wyszło to, że mamy obaj konkretną komunikację, prawda? Krótkie maile w punktach, tytuł maila wolę działać niż pisać i w mailu, który otwarłem, był konkret. A nie oferty, pierdzielenia.
Tak, a mi się podobało, bo e, ja współpracowałem z wieloma osobami i też z wieloma osobami e, prowadziliśmy negocjacje długo i potem umowa i potem nagle się okazało, że podczas negocjacji umowy się w ogóle rozpadało, albo ktoś tak, o, z tobą było tak, dobra, to dzielimy się po tyle i tyle, okej, okej, umowa, dobra, tyle, tyle, dosłownie to trwało w sumie może pięć minut, wliczając podpisy.
Komuś przecinek nie pasuje. Tak, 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 tak. Czyli co, zaufanie i podobne języki komunikacji, a może też chodziło...
No i to trochę doświadczenia w tej kwestii biznesowej, bo też wiele osób, które zaczynają, no, nie ogarniają tych kwestii, jak załóżmy, trzeba coś dowieść na czas, trzeba zrobić robotę, kasa jest wtedy, gdy coś się zrobi, a nie zanim się czegoś nie zrobi i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak, tak. Mhm. To, że obaj nagrywaliśmy wideo, bardzo pomagało, bo ty jedziesz hurtem, produkujesz swoje pieczarze.
Tak. To właśnie o tym rozmawiałem chyba wczoraj czy przedwczoraj przy nagrywaniu, że z nikim jeszcze, kurczę, słodzimy sobie cały czas bez sensu.
Co to?
Słodzimy sobie cały czas, <laughs> że, że z nikim się nie nagrywało tak szybko, nie?
A prawda!
Zawsze to było, załóżmy, jeden moduł per dzień, a z tobą raz zrobiliśmy trzy moduły jednego dnia.
Trzy. Później umierałem, bo to, to jest kwestia też regeneracji i odreagowania. E, a ja od ciebie nauczyłem się na przykład nagrywania strukturą. Czyli jak nagrywałem teraz y, plik wideo dla klienta, godzinne szkolenie dedykowane klientowi na zamówienie, to rozpisałem sobie według twojego tam skryptu, a wcześniej leciałbym bardziej freestylem, więc teraz miałem punkty, które się trzymałem, żeby dać klientowi to, czego chce na pewno on, a nie przypadkiem coś innego, niż mi się wydaje, że on powinien dostać. I też mnie tego pilnowałeś w agendzie kursu, że zrobiliśmy ankietę, czego klienci chcą i Mirek pilnował mnie, żeby dać dokładnie to, czego chcą, a nie inne rzeczy.
Ale zobacz teraz, bo mieliśmy wczoraj o godzinie dziewiętnastej live'a, nie? Jeszcze się kurs nie skończył, a już jeden chłopak, zapomniałem imienia, ale to może zaraz przypomnę, po raz pierwszy sprzedał swoją aplikację w formie software, software as a service.
Mhm, tak, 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 tak.
Chyba Justyna?
Justyna.
Justyna e, zrobiła, powiedzmy, to, co jej mówiliśmy i jedenaście tysięcy sprzedaży wpadło, więc wiesz, to takie fajnie widać też efekty.
Tak. Tak, tak. Wczoraj do mnie przyszedł do biura, bo mi się wyprzedaż książek, bo zmieniamy biuro. Chłopak, który pokazał na kartce A cztery wypisane długopisem dane. W, w marcu miałem zero. On nie jest, nie jest uczestnikiem kursu, ale bazował na darmowych materiałach ode mnie wideo, więc analogia jest. I w pierwszym miesiącu miał cztery tysiące osiemset, w drugim pięć tysięcy sześćset i w czerwcu ma pięć tam czterysta, a jest połowa miesiąca. Więc przekroczy znowu tą piątkę, szóstkę, może siódemkę.
Tak, tak.
I on w ogóle jest w niebo wzięty i takie fajne case study, że robisz, działa. No bo jak robisz, to działa.
Tak.
A co mogliśmy poprawić w współpracy?
Znaczy, y, działaliśmy bardzo na wariata, to znaczy y,
A właśnie, jaki był w time, w time frame, time work, time, time co?
od czasu, gdy się od czasu, gdy się spotkaliśmy w Lublinie, żeby w ogóle pomyśleć, czy chcemy współpracować, do czasu, y, gdy kurs został sprzedany i przelałem ci pieniądze, y, minęły dwa miesiące czasu.
Tak. Tak. Mhm. Tak, tak, tak. I to jest długo czy krótko?
Nie, nie, to był bardzo, bo e, mieliśmy, znaczy, jakie są tego powody, to pewnie można e, dyskutować, natomiast nie mieliśmy dobrego czasu, żeby przygotować dobrą kampanię marketingowo, sprzedażowo, żeby wiesz, z naszego punktu widzenia, więc wzięliśmy to, co mieliśmy i użyliśmy. E, tak.
Działaj z tym, co masz tu i teraz?
E, gdyby, bo, bo teraz będziemy mieli kiedyś tam pod koniec roku pewnie drugie otwarcie, to pewnie mamy więcej czasu, żeby przygotować wszystko dobrze, nie? Bo teraz to było takie na zasadzie, dobra, yy, to robimy tak, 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 próbujemy, poszło, dobra. Ma, mały plan.
Ale ja nigdy nie miałem tak skutecznej walidacji nowego pomysłu. Teraz robimy improvementy, poprawiamy, co trzeba poprawić w kampanii marketingowej głównie, żeby jeszcze lepiej dotrzeć do klienta i mu wytłumaczyć, czemu warto wziąć pakiet większy na przykład, albo jeszcze lepiej opisać pakiet środkowy.
Tak. Tak. Tak, bo mało osób wie, ale na przykład e, tworzenie stron sprzedażowych, które były dostępne dla klientów, odbywały się e, tego samego dnia, e, gdzie było otwarcie programu.
Tak, tak. Ja pamiętam, że pierwszy ten webinar otwierający sprzedaż robiłem e, wieczorem w hotelu, gdzie miałem dwudniową konferencję Kiyosakiego, czyli dwa bardzo intensywne dni.
Tak.
Dzień wcześniej zamiast odpocząć nagrywaliśmy e, tego webinara o live'a, a w czwartek nagrywaliśmy cały dzień e, tak dużo.
Tak, ale widzisz, bo e, z, wiem, że to może źle zabrzmieć, ale z, nie wiem, czy z kimkolwiek innym niż to bym to zrobił, nie? Bo wiesz, e, no tak, raczej, no i doświadczenie, nie?
Sprawność wideo, o to chodziło dużo.
Bo gdyby, załóżmy, to się miało odbywać troszeczkę, e, załóżmy, z osobą, która nie ma doświadczenia i teraz nagle, dobra, wieczorem robimy webinar, trzeba się przygotować w wolnej chwili, e, byłoby...
Tak, masz rację. Czyli, czyli nasz model ktoś będzie chciał odtworzyć i to mu nie wyjdzie. Bo i był osadzony na doświadczeniu twoim, moim, twórcy wideo, robienie webinarów, sprzedaż, więc ja nie miałem obiekcji, czy warto, czy dobry...
No raczej nie. Tak, tak.
Wiedzieliśmy, że jest dobry produkt do klientów, hej, jedziemy.
Tak było.
No. Co jeszcze powiesz ciekawego, czego się można było nauczyć od nas, czego my się nauczyliśmy od siebie?
Nie, znaczy ja byłem na, największym byłem w szoku i to też powtarzam już kilka razy, powtarzałem, nawet teraz dla chłopaków nagrywaliśmy program biohackingu, mówiłem o tym, że e, którego chyba był trzeci dzień konferencji Kiyosakiego, gdzie ty byłeś i czwartego mieliśmy cały dzień nagrywać. I ja już myślę dzień wcześniej, myślę, kuźwa, to się nie ma szansy udać.
Tak, tak, tak.
Mieliśmy, mieliśmy masę materiałów, tak myślałem, nie?
Że odwołam? <laughs> Ty mendo.
Mieliśmy masę materiałów, no ale taka prawda.
Trzeba opisać.
Mieliśmy masę materiałów, no ale myślę, dobra, zobaczymy z rana, więc czekamy, czekamy. E, wpada Marcin, e, oczywiście zero w ogóle e, zmarszczek, zero. E, I Dominika, która teraz trzyma e, kamerę, którą pozdrawiamy serdecznie.
Pamiętam wasze zdziwienie, okej, okej. Możesz się Dominika pokazać do, e, do tej szyby, o.
I mogę powiedzieć, Dominika, co zrobiłaś, jak przyszłaś?
Tak.
I Dominika poszła spać, a Marcin cały dzień nagrywał.
A później Dominika prowadziła samochód, ja przysypiałem. Tak, <laughs> złapaliśmy mandat jadąc do ciebie po Warszawie, tam dwadzieścia kilometrów więcej, czyli jechaliśmy siedemdziesiąt. Że wziąłem na siebie koszty mandatu. Bo to było duże zmęczenie. I zgadza się, czyli to jest właśnie hustling.
Tak.
Czyli ciśniesz jak musisz cisnąć, później odpoczywasz. Pojechałeś na wakacje ostatnio, ja też odpoczywałem od ludzi, czyli pracowałem więcej w biurze niż na konferencjach, bo też musiałem odreagować. I ludziom się wydaje, że hustling to jest po prostu napierdalanie cały rok. No, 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 no tak, ale z odpoczynkiem po drodze.
Nie.
Te pit stopy na zmianę opon, oleju.
Ale e, e, akcja z e, wczoraj, e, a propos hustlingu, nie? I, I to chyba trzeba też pamiętać o tym, że
Stań boczkiem, bo może będzie dmuchać. To, o, super, pięknie. Bo tam jest wiatr za plecami.
to nie jest, to, to nie jest kwestia, ile czasu się poświęca na, na robienie czegoś, ale jak szybko i skutecznie się pewne też rzeczy robi, chwytając się różnych rzeczy.
<laughs> Znów.
Ja zobaczyłem Macieja Niserowicza, że w swoim systemie płatności e, wprowadził, zapytał, czy mogę dostać zniżki, dostał zniżki. O, ale fajnie, biorę też. Napisałem do swojego systemu płatności, czy mogę zrobić zniżki. Nikt inny nie zrobił, ty to zrobiłeś.
Tak, bo zobaczyłem u Mirka na Instagram Storiesie, zleciłem Norbertowi, Norbert wysłał jednego maila i tam zero przecinek sześćdziesiąt cztery niżej.
Ale wiesz, i, i to jest takie właśnie, wiesz, szukanie, próbowanie, co działa, jeżeli dobrze działa, to się zwiększa, polepsza i tak dalej, nie? I zaoszczędziłeś pewnie na tym dużo, ja też zaoszczędziłem na tym dużo. Ja takie...
I jeszcze więcej, bo to w przyszłość będzie generowało dużo oszczędności.
Tak, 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 małe rzeczy.
Małe kroki, działanie szybko, bazowanie na doświadczeniu, bo wiesz, może zrobimy komuś krzywdę, ktoś materiał obejrzy i powie, zrobi tak samo, więc nas ostrzegamy. Robiliśmy dużo wcześniej, spotkaliśmy się w momencie, gdy mieliśmy kompetencje wideo, sprzedaży, internetu, podobną mentalność sprzedawcy,
I, i też y, pamiętajmy o tym, że koło nas pracowali ludzie, nie? Czyli y, koło ciebie pracowali ludzie, u mnie też był Piotr, y, była Magda, która nas cały czas wspierała, był Szymon, który pomagał nam w różnych rzeczach, no u ciebie też.
dzięki czemu mogliśmy sobie pozwolić na wyłączenie się z naszych korowych aktywności i cały dzień napierdzielać tworzenie wideo.
Tak, tak. Tak. No, tak było.
No i tak powstał kurs. Nie będziemy mówili, ile tam zarobiliśmy, bo to dopiero początek walidacji.
Ale właśnie, bo to, to jest ważny temat, że ja się cieszę z wyniku, bo to jedna z największych sprzedaży w historii Akademii. Natomiast też jestem świadom tego, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo twój, to jest twój punkt widzenia, że to jest jak na razie jakiś tam początek mhm. kariery i może z tego wyrośnie coś jeszcze ciekawego.
Ja tylko podchodzę w ten sposób, że jeżeli pierwszy wspólny projekt zakończył się, są klienci, pieniądze, mamy nagrany materiał, jest to już gotowy do automatyzacji, do powielania, to to jest super, czyli klienci zapłacili nam sporo pieniędzy, to nie są małe kwoty, sporo pieniędzy za zrobienie kursu, który jest wersją jeden zero.
Tak. Nie, nie. Tak.
I teraz możemy dobudować bonusy, wartości, grać o markę.
Cały czas wychodzą.
Nawet gdyby włożyć całą kwotę zarobioną w Facebook Adsy z tego, Nie wiem. Nie, okej, nie, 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 tego nie robimy. Ale jest z czym pracować.
To odważny pomysł.
A w jaki sposób podchodzisz do budowania nowego kursu? Czyli robiąc nowy kurs razem jakiś, to co byśmy robili? Wybranie tematu, walidację tak samo? Czy pójście głębiej w dostarczenie produktu grupy, która nas już kupiła?
No, można i tak, i tak, nie? Bo teraz w niektórych programach, które robię, to idziemy po prostu głębiej, czyli ludzie sami piszą, że słuchajcie, super, e, zrobiłem to, jestem na tym poziomie, dzięki, ale potrzebuję więcej, nie? I tu masz prostą odpowiedź, pytasz, więcej osób odpowiada, ale w niektórych rzeczach się uzupełnia, więc to jest temat do porozmawiania, w którym kierunku można iść.
Hmm?
Ale na pewno, e, co jestem przekonany, że jest wiele osób, którym szkoła sprzedaży pomoże bardzo, nie? Bo już są pierwsze walidacje, więc
Jeśli... Tak, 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 tak. E, Mirek Bern, mój mistrz od kursów online.
Marcin Osman, którego sługą wiernym jestem, tak? Tak to miało być? Tak miałem powiedzieć? Dominika, dobrze powiedziałem?
O Jezus Maria, a miał być longiem bez cięcia, będą, będzie montaż.
Nie będzie montażu, wszystko jest w porządku.
Dziękuję bardzo za wideo i dzięki piękne za...
A, i mogę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiamy. No.
Pozdrawiamy Filipa i Mateusza, którzy na naszym webinarze sprzedażowym wygrali z nami kolację z Amaro.
Amaro, to są oni i czekają gdzieś tam na nas.
Tak, i dzisiaj z nimi jemy kolację w Amaro.
A czemu wygrali? Co zrobili?
Bo jako pierwsi kupili i nam zaufali.
Tak. Czyli nagrodziliśmy, wydali u nas pieniądze, które my wydamy teraz na nich.
Tak. No tak, w sumie tak.
No i idziemy jeść.